Cześć, witajcie, z tej strony Mikalo, witam was w kolejnym odcinku z blockstarplanet, a dzisiaj przegląd nowego sezonu 13 na blockstarplanet. Także od razu zostawcie łapkę w górę na początek sezonu, wbijamy dużo łapeczek w górę, każdy zostawia łapeczkę w górę pod tym odcinkiem. Zostaw też subskrypcję, jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujesz, ponieważ w dzisiejszym odcinku zobaczymy sobie cały sezon oraz pokażę wam, gdzie jest tajemnica w tym Nexusie, bo jest naprawdę banalna i znalazłem ją w niecałą godzinę, a w sumie to pomogła mi jedna osóbka, jest to właśnie osoba Pikachu, więc bardzo Ci dziękuję. Możecie jej zostawić uśmiecha właśnie w to, dlatego że mi po prostu tak szybko pomogła. Więc Nexus nie jest nowy, ponieważ jest to stary Nexus z chyba 2019 roku, ale jest on naprawdę mega, mega taki sentymentalny, ponieważ na tym Nexusie właśnie, no nie wiem, jakoś najbardziej go pamiętam ze wszystkich Nexusów. Był naprawdę mega fajny, przyjemny i po prostu mi się on mega, mega podoba. Te baloniki, pamiętam je, jak właśnie tam były jakieś tam portale, pamiętam tą chmurkę, tego unicorna, tą drogę do VIPa, taką słodziutką, kolorową, fajniutką, ten napis blockstarplanet, te wodospady, naprawdę ten Nexus jest mega fajny, mi się on podoba, napiszcie w komentarzu, czy wam się podoba. I tu takie tunelowe korytarze, naprawdę mega, mega wspomnienia, więc przejdźmy może na początek do koła fortuny, zakręcimy sobie kołem i zobaczymy, co wypadnie. Bilety są takie w kolorze niebiesko-zielonym, logo sezonu też jest takie niebiesko-zielone i dobrze nam poszło, mega dobry traf, patrzcie na to, ale w ogóle te bilety jakoś dziwacznie wyglądają, jakby troszkę jakby inna jakość tych, nie wiem, jakoś brzydziej wyglądają, jakieś dziwaczne są moim zdaniem te bilety. No ale dobra, jakby co mi z tego, że wygląda tak bilet, ważne jest to, żeby sprawdzić, jak wyglądają nagrody. I troszeczkę się zawiodłem, ponieważ mamy zwierzaka, który już był chyba już trzeci raz, chyba w poprzednim sezonie już on był, czy coś, nie w poprzednim, dwa sezony temu chyba on był, więc naprawdę to jest dziwne, dlaczego znowu ten sam zwierzak, nie rozumiem, naprawdę. Nie rozumiem dlaczego. Tu mamy jedzącą lamę. Mi się wydaje, że już takie coś było, ale nie jestem pewien, ale coś kojarzę z tą lamę. Napiszcie w komentarzu, bo mi się wydaje, że gdzieś tą lamę już widziałem. Nie wydaje mi się, że chyba ona była w pakiecie VIP, tylko że nie wiem, naprawdę to jest mega dziwne. Napiszcie w komentarzu. Chyba że była zwykła lama jako zwierzak, ale to jest właśnie przedmiot dolny. Tu mamy takie coś jak takie coś, to jest dziwaczne w ogóle, mi się to kompletnie nie podoba, jakaś mapa, jakaś walizka, dziwne strasznie. I mamy plasma kanon za stówkę, taka broń, całkiem okej. Jeżeli zostawicie łapkę w górę, to nagram wam test całego koła fortuny. Osobista przeciwgrawitacja. Tam, gdzie zmierzamy, nie potrzeba nam dróg. Grawitacji też nie potrzebujemy. Ten gadżet sprawia, że lecisz bez niczyjej pomocy. I to jest właśnie taka ikonka. Ta ikonka jest mega podobna do mojego skina, który miałem kiedyś. Tam był znaczek właśnie YouTube'a, ale raczej to nie jestem ja, jakby mi się wydaje, że to nie ja, ale po prostu podobny skin wzięli. Więc sobie kupimy od razu, czemu by nie? Warto spróbować od razu. Aha, nie mogę tego kupić. Fajnie. Uwaga, rozpocząć lot. Osobista przeciwgrawitacja. Aha, mogę po prostu latać bez dyska. No w sumie no to za bardzo się nie postarali, bo to jest tylko jakby bez dyska leciał, ale spoko, fajnie to wygląda. O, patrzcie, ale Jednak fajnie, jednak jest taka nowa animacja, patrzcie, jak się tak przychylam, to tak jakbym, nie wiem, co jest w ogóle, ale mnie wygibuje. Spoko efekt, bardzo fajny, naprawdę, podoba mi się w sumie. Spoko efekt, ale troszkę za drogi, jak 40 biletów. No ale no, bardzo fajny w sumie, mi się podoba, fajny, fajnie. Dobra, przeczytamy sobie wiadomości, bo dużo jest wiadomości na poczcie. Jak coś, to później w dalszej części odcinka pokażę wam, gdzie są te klucze. Więc tak, jest nowy pakiet VIP, szczerze to nie podoba mi się za bardzo, ale jak chcecie odcinek z testowania pakietu VIP, to piszcie, to nagram test tego pakietu. Okej, napisał Dex, witaj na zewnątrz, coś poszło nie tak, by uratować Wielkanoc, jajo, Zygi cofnęło nas w czasie, ale nie widzę nigdzie zajączka wielkanocnego, a to miejsce jest jakieś inne. Portal VIP nie przenosi tam, gdzie powinien przenosić, a dodatkowo mamy tutaj gościa ze Snugletonu. Co się dzieje? Okej, bo właśnie słyszałem, że właśnie jest gość ze Snugletonu, więc to jest mega ciekawe. Powrót do przyszłości, dobra, czyli tu były te pisanki, był portal, tepnęliśmy się do właśnie starego, starego Nexusa tutaj. Jest właśnie ten Wilbur chyba w jakimś domku na drzewie. O, jest portal. I co jest w tym portalu? Okej, zdziwieni wszyscy. To wszystko wina Zygi. O. No i mamy sezon 13. No to właśnie też ciekawe, musimy zobaczyć, gdzie jest ten Wilbur. Chyba on jest w tym domku właśnie, gdzie jest Dex, więc idziemy sprawdzić, co z Wilburem. Czy są jakieś w ogóle misje? A, i jeszcze w ogóle jest nowa rzecz w tworzeniu, taka dziwaczna. Klocek czasomierze. Stwórz ten wyjątkowy klocek do mierzenia czasu, którego nie kupisz w sklepach. Jest on ciekawy klocek, jest on całkiem tani, więc sobie go od razu zakupimy i za chwilę stestujemy. Mamy tutaj taki zegar, a tu mamy taką godzinę. Chyba ta godzina nie jest automatyczna. Ten zegar już widziałem w tym Nexusie, jest on gdzieś ukryty. Pokażę wam w sumie za chwilkę, jak będziemy szukać tych kluczy. No i tutaj właśnie jest Wilbur, siemanko, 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 czy jest jakaś misja? Nie, nie ma jak na razie chyba żadnych misji dotyczących tego gostka, ale dziwne, że on tu jest. Pewnie potem będzie misja, żeby się spytać, co on tu robi, bo to jest mega dziwaczne. Przecież on był w Snugletonie, gdzie była zima, teraz mamy wiosnę i on tutaj jest, więc to jest mega, mega, mega dziwne. No dobra, to testujmy sobie ten nowy klocek. Tu w ogóle możecie sobie monety dostać za... Oj, oj, 10 monet. No nie, no nie powiedziałbym, że to jest dobre. No i tu mamy właśnie godzinę. Nie wiem, dlaczego jest 10:15, w sensie po czym to oni jakby wskazują. No bez sensu, dlaczego godzina 10:15. Fajnie, jakby ten czasomierz działał naprawdę na poważnie, żeby wskazywał godzinę, ale niestety tak nie jest, ale to jest mega ciekawa teoria. Dlaczego 10:15? Czy to ma coś oznaczać, widzowie? 10:15? Może to znaczy coś, że coś się stanie o 10:15 w jakiś dzień. Potrzebujemy jednego dyska. Nie wiem, jak inaczej macie to zrobić bez VIP-a, więc tutaj będziecie musieli się troszeczkę posiłować i pomyśleć. Więc tak, wchodzimy sobie do no, takiego tunelu, tutaj macie tunel, lecicie sobie, tu macie skręt w lewo, tu macie skręt w prawo i tutaj, uwaga, widzowie, tutaj macie lot do góry, ten lot do góry, tu w ogóle macie taki przystanek, jak chcecie się zatrzymać, to się zatrzymajcie, tu macie jakieś lawy i tak dalej. I właśnie tutaj, widzowie, musicie użyć, kurde, musicie, oh no, musicie użyć dyska. Dlaczego? Ponieważ tutaj, jak idziecie do góry, to w tym miejscu jest czerwony kluczyk. Patrzcie, idziecie sobie do góry i tutaj skręca w prawo, a tu jest klucz. Nie wiem, jakim cudem gracze bez VIP-a, bez dyska mają to zrobić, więc życzę wam powodzenia. Naprawdę, zastanawiam się, jak to zrobić, bo patrz, czekaj, no chyba, że tak, byście się tutaj zatrzymali i teraz byście musieli jakoś... Kurczę, no nie wiem, no ja to tylko z dyskiem to widzę, nie widzę inaczej, żeby to zrobić, więc to jest naprawdę dziwne. Życzę wam powodzenia, mam nadzieję, że znajdziecie sposób jakiś, może mniejsza grawitacja, no nie wiem, albo jakiś tymczasowy dysk. O, właśnie takie pudełko dysku, więc wtedy może by się to udało. Nie mam pojęcia, jak inaczej byście mieli to zrobić. No więc mamy czerwony kluczyk, następny klucz, tu ogólnie jest ta niebieska brama. Następny klucz jest tutaj, gdzie macie VIP. Tutaj po prawej macie taki wodospad, napis blockstarplanet. I tutaj właśnie w tym miejscu jest taka dziura. Popatrzcie na to, tu jest taka dziura. Wchodzicie sobie do niej, idziecie sobie na dół, tu macie portal, ale nie wchodzimy. I tutaj zaczyna się zabawa. I tu właśnie macie dziurę. I dlatego potrzebujecie sprayu pomniejszającego, więc sobie go dajecie. Oraz potrzebujecie, nie wiem, czy dyska, nie potrzeba dyska, ponieważ tutaj właśnie jest drabina i trzeba się po niej po prostu wspiąć. Trzeba się po tych drabinach wspiąć. O, patrzcie, o kurde, no nie wyszło mi to. Ale jest to naprawdę mega fajne, tylko trzeba się postarać i dacie radę, widzowie, więc i tak, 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 okej, no kurde, no nie, nie, nie widzowie, ja używam dyska, bo chcę wam to od razu fajnie pokazać, żebyście tutaj nie musieli czekać długo, więc tutaj sobie mogę od razu polecieć dyskiem. No i patrzcie, tu będziecie musieli jakoś iść po tych drabinach górnych, i tutaj macie właśnie, musicie tutaj zatrzymać na tym właśnie stopienku. I w ogóle miałem wam pokazać, gdzie jest ten klocek. Tu jest właśnie ten klocek 10:15. Ciekawie dlaczego tam jest, nie wiadomo. Jest to mega dziwna akcja. Używamy sobie tego sprayu i lecimy na dół tutaj w tym miejscu. Tutaj idziecie sobie pych, pych, pych. Tu macie jakieś tu rzeczy i macie niebieski kluczyk, więc teraz się fajnie, łatwiutko wracacie. O, tutaj w ogóle mamy sobie coś podpatrzeć. Co tam jest, co tam jest? O, to jest, ten klucz jest blisko, blisko pani Pandory, więc spoko. Więc się tutaj wracamy się, dawaj, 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 szybko, szybko. I idziemy do niebieskiej bramy, a niebieska brama jest właśnie w tym miejscu.
Gdzie są te grzybki, gdzie jest napis, logo blockstarplanet, macie tu niebieską bramę. Idziecie sobie tutaj, macie w ogóle rzekę Drift, starą rzekę Drift, widzowie, to jest tak ekscytujące, naprawdę, ja się tak cieszę, to normalnie aż łezka w oczach się kręci, normalnie stara rzeka Drift, widzowie, naprawdę, jakie to jest po prostu coś cudownego, kiedyś te rzeki Drift były naprawdę mega fajne. No i tu macie właśnie tajemnicę, więc naprawdę ja cię kręcę, ta rzeka Drift normalnie zrobiła mi dzień, no po prostu. I tu macie właśnie tą tajemnicę, o, to możecie w ogóle ją jakoś sprawdzić, Bynajmniej nie widzę nic takiego, więc nie wiem, po co była tam dziura jakaś, podejrzane, podejrzane, muszę przyznać. A właśnie, sprawdzimy sobie świat VIP. Okej, to będzie moja pierwsza reakcja na świat VIP, ponieważ jeszcze go, no jeszcze nawet do niego nie wchodziłem, nie wiem, co tam jest, ale tu patrzcie, tu są te chyba dźwigi, chyba to jest ten stary tego, ten stary świat VIP mi się wydaje, zobaczymy, zobaczymy. I, aha! Okej, to jest to stara rzecz, a to jest to, a. To był niby trudny świat VIP, ale jednak był bardzo spoko. Ale pisali, że będą to stare światy VIP jeszcze trudniejsze, a jak na razie nie widzę, żeby coś tu było trudniejszego. Jak na razie spróbujmy to przejść, jakbym tu pamiętał drogę, bo jakimś cudem pamiętam, o kurde, jakimś cudem pamiętam drogę. Aha, nie mogę tu wskoczyć, to gdzie mam to wskoczyć? Halo? Ej, nie da się tu wskoczyć? Mi się wydawało, że się dało. Aha, chyba tutaj trzeba, tu, potem tutaj. Teraz się wskakiwało tutaj, żeby ominąć te, o właśnie. Tutaj pewnie się wskakiwało do góry. Tak, tu się wskakiwało, tak, chyba tak to leciało, dokładnie. I tu pamiętam, jak ludzie zawsze myśleli, jak to przejść i tu zawsze skakali. Ej, chyba tu nie ma trudniejszej wersji. Tu jest klucz. O, jak to teraz przejść, widzowie? A, chyba to wtedy było tak, że... Nie wiem, nie pamiętam, jak to się robiło. Pamiętam, że chyba gdzieś się skakało, chyba w tamtą stronę. No, chyba tak, ale jak to leciało, nie pamiętam totalnie. Pamiętam, że chyba się robiło coś takiego, że tutaj się szło i tam się skakało, ale to jest mega ciężkie i nierealne. Okej, chyba ten świat jest troszeczkę zmieniony, bo za bardzo nie ogarniam. Pamiętam jedynie, co się robiło właśnie z tym właśnie magnesem tutaj jest, że chyba się gdzieś skakało, ale jakoś nie widzę teraz, gdzie miałoby się skakać. O, czekajcie, czy oni odkryli sposób, żeby jakoś to pierdzi właśnie. O, co? Okej, co? Aha, okej, dobra, rozumiem. Chyba tak to wyglądać nie miało, ale tak zrobiliśmy. Nie wiem teraz, czy mam skakać tutaj, ale tam nie ma nic, więc to jest dziwne. Bez sensu, bez sensu, widzowie. Zobaczmy sobie tutaj. Aha, chyba tu się szło. Tak, tu był taki ciężki skok, ale mi się wydaje, że coś tam jeszcze było. O kurde, o kurde, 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 kurde. Okej, udało się, pięknie. I tutaj chyba właśnie były te. A nie! Ha, okej, tu nie ma kluczy. Dobra, czyli coś jednak zmienili. Bo tu chyba pamiętam, że były klucze, z tego co mi wiadomo.
Ale teraz gdzie mam skoczyć? Aha, chyba teraz mam skoczyć chyba na to. Dobra, nie wiem, tak mi się wydaje. Teraz skoczyć. Aha, nie rozumiem. Aha, dobra, tu, ale teraz gdzie? Co mam zrobić? Przecież tam się wrócę. Dobra, nie kumam troszeczkę za bardzo, o co tu chodzi, ale uznajmy, że wszystko rozumiem. O, tu mi się wydawało, że tu chyba kiedyś się szło, ale tutaj właśnie, ale nie wiadomo, jak mam tam doskoczyć, to jest dziwne. Aha, tak, tam jest klucz jakiś, co tam jest, halo, ja to chcę zobaczyć, ja to chcę Nie, nie, no kurde bele, nie wierzę, nie ma tu chyba dyska latającego, ale tam był jakiś fioletowy klucz. Dobra widzowie, w jakimś innym odcinku wam pokażę, jak przejść ten świat VIP, jeżeli będziecie chcieli, więc dziękuję wam za oglądanie, widzimy się w kolejnych odcinkach, także bajo!